No dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w Zabrzu, kierujemy się do zakładów mięsnych. Jest dzisiaj ze mną Fabian, nasz gość i e, Specu.
Tam?
E, znaleźliśmy coś po drodze, oborę, nie wiemy co w sumie. A, to jest jakaś większa zabudowa, ci powiem.
Co?
To jest jakaś większa zabudowa, ale...
Uważajcie pod nogi.
Uwaga, bo tu mogą być menele.
<laughs> Atakują mnie w Coinmasterze. Okej.
Śmietnik po prostu.
Znaczy bardziej jak już to jakaś, nie wiem, znaczy no też śmietnik, ale może być jakaś do sypiania, nie?
No ta.
Jakiś taki, nie wiem, dla meneli.
W sensie, no wiecie, no, domyślnie to pewnie nie była sypialnia do Meneli.
Znaczy to jest ratunku?
Nawet macie tutaj ten panel solarny.
Ty.
No, solary.
Jak ktoś chce, jak chce,
Ej, tu jest jakiś też, y, y, jakaś ceglanka.
Fotowoltaika.
jak ktoś chce panel solarny, to tutaj zapraszam. Jesteśmy już na koło tego budynku. Tam jest jakiś chłop za bramką.
Ej, bo, bo w ogóle widzowie tutaj, y, tutaj na zdjęciu, jak widziałem, to była brama w tym miejscu, gdzie jest ta taśma, więc po prostu została sforsowana.
Ciekawe jak sforsowali tą bramę, ale widzicie, tam jest wejście, czyli e, widzisz, tam jest przecięta bramka w jednym miejscu.
Widzę.
Dobra, nie widać.
Ciekawe, czy jakąś umiarze go wycięli.
Ej, dobra, teraz, y, y, teraz już, już chyba nie jesteśmy na widoku tego ciecia.
No kurde, gościu ten.
On, ona śledzi właśnie.
Kurwa.
No to chyba nie wejdziemy tam.
Nie no, wejdziemy tam, tylko trzeba będzie się przed tym cieciem skryć i git będzie.
Poczekajmy, nie? Bo zobaczmy, czy ten gościu tutaj podejdzie do bramy, nie?
Nie no, bo ten cieć na sto procent, on, on nas obserwował, nie? Ale myśli, że idziemy dalej, myślę.
On ten, on normalnie, wiecie, szedł yy, pod bramę, nie? I patrzył na nas, czy skręcimy tutaj.
Wchodzimy.
Jak się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana.
Tylko po cichutku, nie? Dobra, jesteśmy już poza widokiem ciecia.
Sorry widzowie. Mamy się...
Próbujemy wejść od tyłu. Jeżeli się nie uda, to będziemy musieli zbliżyć się bardziej do ciecia.
Widzowie, nawet jeżeli nam zwróci uwagę, to po prostu powiemy, że my tylko kulturalnie chcemy tu zwiedzić i że nie wyrządzimy żadnych szkód.
No, że mamy kanał na YouTubie i ten...
Chociaż sam budynek jest już w opłakanym stanie, ale żadnych szkód nie wyrządzimy. No. A Marena.
No bo wiadomo, że urbex to nie wandalizm, my tylko zwiedzamy, nic nie zabieramy, nic nie niszczymy. Jedynie pozostawiamy odciski stóp, zabieramy zdjęcia, tak. To jest <laughs> zasady, którymi się kierujemy i wychodzi na to, że tędy nie będzie wejścia. Wychodzi na to, że będziemy musieli chyba wchodzić tamtędy, wiecie? Okej. Wchodzimy dalej.
Dobra, tu jest jakieś wysypisko, widzowie, małe.
Ach, boję się, że będziemy musieli koniec końców koło niego przejść.
Dobra, ale, ale jakby tam jest taka ściana, co oddziela jakby widoczność tego kolesia.
No, tam jest ściana. Ale musimy być bardzo cicho tam.
Tak. No, bo inaczej chłop się spruje. Tak się zastanawiam, po co czasami takie miejsca są chronione, nie? W sensie...
No, jakby co tu jest wartościowego? Rozumiem, że, że gdyby to był jakiś kurde złoty pociąg, to by to chronili, ale...
Może jest złoty pociąg? Aha, zobaczcie, jaka to jest kupa śmieci. Co to jest?
Puszki jakieś, to jest znaczy beczki.
Ale no... Ta, z czym?
O kur... Ale może tam nie podchodzimy.
Fen. Że jeżeli tutaj będą rady, nie? To i tak już przyjęliśmy śmiertelną dawkę.
No.
Więc nie wiem.
Ale jak radioaktywne?
Co, to, to co, przechodzimy bokiem tam? No bo i tak jak, jak już tutaj są rady, to już przyjęliśmy śmiertelną dawkę, nie?
<laughs> Dawaj,
No tak szczerze to taka prawda, no.
ale, ale przynajmniej się poczujemy jak ci strażacy z Czarnobyla.
Okej, to nie nas.
Jak
E, to są beczki ze smołą.
Smoła, szyba sobie.
Tak jak mówiliśmy, panie cieciu, my tutaj tylko zwiedzamy. Gdyby pan to zobaczył. I przepraszam, że pana tak nazywamy. Jesteśmy po drugiej stronie tego samego, tej samej bramy. I teraz wchodzimy do środka. E, Specu, jeżeli kojarzysz mniej więcej, wiesz, historię tego miejsca, to możesz zacząć mówić.
No, znaczy jakoś bardzo nie, ja jakoś bardzo nie, nie przeczytałem, ale wiem, jaką funkcję pełni ten budynek.
Aha.
Tutaj jakby, to, to jakby pakowali próżniowo mięso i je wysłali do, no do sklepu po prostu.
Okej. Od razu e, mówię, nie, że jak coś, to nie świećcie po tych, nie świećcie po oknach, co nie? Bo, bo, no, bo cieci może ten...
No, to się może odbić.
Zaczęliśmy trochę od dupy strony, ale może być nawet spoko. Ciekawi mnie głównie tutaj, no bo zobaczcie, nie? To wydaje mi się, że to nie wiem.
Że się strasznie zawalił.
To wydaje się trochę jak te y, zamrażanie mięsa trochę, czy coś takiego, coś mi się tego wydaje, nie?
Wydaje mi się, że jest...
Aha.
Ale ej, reklama jakichś soczków Cortexa.
Ta.
I to też jest stare logo.
Nie, to to jest lat.
W którym roku ona została założona? Okej.
Są schody na górę.
Tak. Ciągle mnie w Coin...
Tu chyba jakiś szyb.
Ciągle mnie w Coin Masters atakują.
Nie. Mnie też, mnie też. I też wczoraj było za trzydzieści milionów ukradł.
Oho. To już się nieźle zaczyna, wam powiem. To na pewno było ten, jak to się mówi. E, tutaj było e, z-, zabierane, nie? To był dostawczak parkowany. A tu widać, że to jest ten...
No, ale to pachnie smołą, nie? Trochę.
Mhm. Ciekawi mnie czemu. Aha. Mhm.
O kurde.
Już wiemy dlaczego. Czy to jest składowana smoła? Czemu to jest składowana smoła? Tego nie widzicie jakoś dobrze. A to jest całe... To są wszystkie baniaki ze smołą gigantyczną. Tu jest wyłożony piach. Szczerze?
Kurde, może, ej, może jakieś przekręty robili tutaj.
Co ro-, zrobili?
Może jakieś przekręty to tutaj robili, tutaj policja mówiła.
No, możliwe, możliwe.
No ale co, przekręty, przekręty na smołę?
No w sensie może mieli jakieś te...
To jest gigantyczna hala taka.
No.
Szczerze mało dalej widzicie, co mnie niepokoi trochę. Tu jest e, duża część. Ej, ja, ja wiem. Ej, słuchajcie, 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 czekaj.
Bo się jakby odbijał.
Pasztetowy. Pasztetowa.
E, nie widać.
To co jest?
O, dobra. Jan Pasztetowa. Ale tak czy inaczej, ej, słuchajcie mnie, nie?
Jak takie nazwisko, Jan Pasztetowa.
Ej, słuchajcie mnie teraz. I tak for nie, ja chyba wiem, co tutaj było. I to być może serio był przekręt, ponieważ widzicie, tu jest tyle jakby rozwalonych aut, co nie?
No właśnie ja mówiłem, że tutaj pewnie jakiś przekręt był.
No widzowie, patrzcie. Patrzcie, tu macie felgi, wszystko.
No, opona.
No i słuchajcie, ale słuchajcie, nie? I y, często właśnie y, w takich miejscach opuszczonych ro-, rozkładane są y, stare samochody, co nie?
Ciszej, dobra, bandyta, ciszej.
Takie, no widzicie, ile tu jest wszystkich części, co nie? One są tutaj rozkładane i sprzedawane na części, więc najprawdopodobniej, jeżeli coś takiego było, to być może to właśnie to jest, co nie? Bo to serio wygląda jak taki te, te, tego rodzaju przekręt, co nie?
Normalnie opony, nie?
No bo inaczej nie byłoby tutaj takich tylu, wiesz, no, zderzaków, wszystkiego, nie? No i to już jest koniec tego.
Ale jeszcze jest drugie piętro.
No tak, jest drugie piętro, ale tak czy inaczej, no powiem szczerze, że to wygląda na to, żeby serio coś tutaj takiego było. No bo czytałem kiedyś o takich rzeczach.
To są nowe opony normalnie.
Nowe? Skąd wiesz, że nowe?
No pa, jaki, jaki bieżnik jest. Nowiusieńki.
A no, nawet nie ma startych tych, wiesz, takich wypustek.
Ej, bandyta to są... Ej, bandyta to są opony letnie czy zimowe?
Eee, wydaje mi się, że letnie.
A nie zimowe, bo tutaj... Nie, bo nie ma wprowadzeń.
A na jakiej podstawie?
Nie wiem, wszystkie są takie same.
No.
<laughs> Eee, będziemy teraz kierować się na drugie piętro. Eee, no i szczerze mówiąc, no ciekawi mnie, jaka to jest historia, która poza...
Ej, widzowie, bo jeszcze, bo jeszcze jest taka jakby wieżyczka na szczycie tego budynku, tam też można wejść.
O, no i super. Tak szczerze mówiąc, to teraz nie sama...
I ale ciekawi mnie to, czemu tu jest wysypany piasek.
Ciekawi mnie szczerze mówiąc nie teraz, jaka jest historia ogólnie tego budynku przed tym, zanim tutaj, zanim tutaj został opuszczony, a po tym właśnie. Po tym, jak został opuszczony. Ach, o strop raczej nie będzie trzeba się martwić, ale możemy się udać na drugie piętro, wiem gdzie są schody.
Oko?
Uwaga, żeby się nie nadziać na te pręty.
Okej. To był chyba kamień jakiś lub coś.
Nie, to był po prostu ten...
Ale to strasznie jakiś... Aha, no to znaczy.
Ej, schowajcie się przed oknem.
Aha, no, bo tu jest ten... Okno ciecia. Tam też są... Tam są tiry, które parkują. Kryjmy się tak, wiecie, po ścianach, nie? Chodźmy. Spider-Man. Uwaga, żeby nie wpaść do szybu. Czekajcie. Są takie pokoiki, to wolałbym. Albo tym jak chcesz.
Dobra. I jak jest przejście, to się schylcie.
Aha. A, gangsterka. Nie no, aż tak, to nie trzeba się schylać chyba. A dobra, no bo tam już jest ten sieć.
Kurwa.
Ej, uwaga, tutaj trzeba ten, tutaj trzeba naprawdę.
Ustron, ustronka Fantic. Okej. Ej, chodźcie, bo to jest ciekawe miejsce. Dosyć.
Ej, widzowie, patrzcie, sufity są smalone. To się paliło.
Ej, uwaga, dużo osób.
To wygląda jak kolejne ten, miejsce, które było spalone.
Ej, bo tam dużo, bardzo dużo osób tam chodzi teraz na ten plac.
Aha, widzę.
Trzeba uważać.
Tak, to jest drzwi, to przechodzimy dalej.
Aha, i tu był taki poważny pożar na sto procent.
Ten...
Ej, dasz do takiej
Tylko czekaj.
Ech, ale to jebie. Tam, tam jest taka cała roztopiona opona, wszystko jebie tutaj.
Jest jakiś tam...
No, no widzowie, jak widzicie, tutaj po prostu młodzież przychodzi się nachlać.
No, zwyk, najzwy, najzwyczajniej.
No, jak, jakieś pierzyny, zobacz. Bandyta.
Ja szukam tego wyjścia na wy, wyżej, nie? Jeszcze. A no mów.
No, to była taka wieżyczka.
Aha, chwila, tylko wezmę latarkę włączę. No, mów, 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 mów.
Ej, ej, widzowie, tu jest tak cicho w tej łazience. W sensie takie wrażenie odnoszę, że tu jest ciszej niż w innych pomieszczeniach.
To trochę wygląda, jakbym był w grze i miał, bo to strasznie mocna latarka.
No jakiś auto, nie?
Ta. Aha, to wygląda na to, że to są prysznice najprawdopodobniej. No jasne, miałem rację. Prysznice. Drugie piętro jest nad... To wszystko jest ładnie nawet zachowane, tylko samo w sobie to, że już wcześniej najprawdopodobniej, wiecie, e, po, posiadacze tego budynku po prostu wzięli wszystko i no zabrali ze sobą, nie? Ale ty jesteś głośna.
Ej, widzowie, bo w ogóle...
Uhuhu. No.
Ej, widzowie, bo w ogóle tutaj większość rzeczy jest jakby spakowana w pośpiechu, nie? Wszystko wywalone do szybów.
No. W sensie, wydaje mi się, że to dopiero po tym, wiesz? Wydaje mi się, że to dopiero po... A jak to się mówi? E, dopiero po opuszczeniu budynku to ta działalność była, co nie? Musimy się dostać na tą wieżyczkę, wiesz? O.
Kurwa.
Wiesz co, bo ja chyba...
Jezu, wszystko to jest takie głośne, jak się na to rzeczy.
Chyba ją znalazłem.
Ojej, oj.
Aha.
Do, dobra, widzowie, na, na następny urbex przynosimy drabinę.
Tak. Wiem, wiem, wiem. Okej, nie mam. A tu pewnie jest jakaś jeszcze druga drabina, wiecie? Szukajcie ich. Szukajcie drabin. Ej, chodźcie, chodźcie, chodźcie! Mam drabinę! Tak jak właśnie myślałem, coś mnie tu podkusiło, żeby tutaj wejść. Ech. Oho. To ciekawe dosyć. No cóż, trzeba spróbować. No nie wiem. Czy dobry pomysł? Czemu szepczemy? No nie wiem. Czy to byłby dobry pomysł?
Nie, nie wchodź, nie wchodź.
Ja nie wchodzę, tylko patrzę.
No,
No raczej... No nie wiem, czy chcę się potem spinać tak szczerze, no. Jakby to było jeszcze pełne. Zauważy nas coś? Okej.
<sighs> Jeszcze może będzie jakieś inne wejście, wiecie? Bo ja tego nie chcę ryzykować, bo tu łamię nogę sobie na spokojnie, nie? To jest, no widzicie, one są w tym miejscu na przykład, nie? Gdzie świecę latarką i tutaj są połamane, więc one mogą runąć.
Tutaj widzowie, znaczy ten. Bandyta musiał uważać, bo jakieś dwa typy się w nas, w naszą stronę chyba patrzą.
Ciągle?
Nie wiem, chyba, bo, bo, bo Fabian. Dobra, schodź.
Dobra.
Ej, bandyta, i teraz ciągle na kucaka.
Mhm, git. Pusto. Pusto, nikogo tam nie ma. E, no i mogłem jeszcze wchodzić na te dwie wieżyczki, ale szczerze.
No ale są schody, zna, zna, znaczy w jednym jest drabina, ale, ale potem są takie drzwi takiej wątpliwej jakości.
Szkoda. No to.
Więc woleliśmy nie wchodzić.
No po drzwiach bym wolał, no szczerze.
Jakbyśmy pójść w prawo od razu.
Jeszcze tu budka ciecia jest do zwiedzenia.
No,
Aha. Okej.
ja, ja myślę, że nie ale, ale czekaj, poczekaj.
Tu nic nie ma ciekawego.
Co?
Tu nic nie ma ciekawego. Nie działa. Ech. Dobra, to na razie będziemy się żegnać. Oni właśnie tam zapierdalają, a ja właśnie żegnam z wami. Bye bye, cześć!